Ja bym zaczęła od dzieciństwa, to znaczy w dzieciństwie rzeczywiście jest atmosfera domu, wychowanie dzieci. Ja akurat pochodzę z, z domu tak zwanej inteligencji pracującej, kiedyś była, ale moi rodzice pochodzili z bardzo biednych terenów przedwojennych, zaburzańskich, czyli Polska B, gdzie rzeczywiście była ogromna bieda i oni już wtedy byli świadomi, że nauka jest tym, co pozwala wyrwać się z tych terenów i co pozwala stanąć na własne, sta-, stanie się kimś innym. Wojna, y, oczywiście przerwała na pewien okres, y, im ich biografię, natomiast, y, po wojnie wylądowali w Warszawie, y, jako repatrianci, jako ci, którzy nie mogli wrócić na te swoje rodzinne tereny, ale byli świadomi, że trzeba się uczyć. Y, pokończyli studia, to było S F G H, y, po wojnie, które wróciło teraz do tej nazwy. Y, I ja z siostrą zawsze słyszałam w domu, że trzeba się uczyć, że nauka jest najważniejsza. To czasami nawet przekraczało trochę taki, ja bym powiedziała, y, wzór dobrego modelu wychowania dzieci. Y, Moja babcia nami się opiekowała w domu. Babcia mówiła, żeby, żebyśmy nic nie robiły, nic nie prały, bo mamy się uczyć, więc to w ogóle było fantastyczne, bo to była taka wymówka, żeby, żeby, żeby nie zajmować się domem. Ja uważam, że inaczej powinno się dzieci chować, ale, ale dlatego to mówię, że to było bardzo ważne. Chodziłam do szkoły muzycznej, chociaż talentu nigdy nie miałam, skończyłam szkołę podstawową, ale robili to moi rodzice w tym celu, żeby po prostu dać mi wybór, żeby zobaczyć, w którym, w którym, y, y, kierunku jestem uzdolniona, żeby zobaczyć, y, y, co mnie interesuje, żebym sama wiedziała. I rzeczywiście ta nauka była, ja lubiłam się uczyć, y, i wiedziałam, mnie nikt nie musiał mówić, że ta nauka jest przyszłością, to jest jedyny właściwie słuszny kierunek, gdzie, w którym trzeba podążać. Faktycznie było tak, że na medycynę się nie dostałam. Marzyłam o lekarskim wydziale, ale z racji tego, że akurat byłam kobietą, dlatego właśnie się nie dostałam, bo to był okres, nie wiem, czy część Państwa pamięta, że było pięćdziesiąt procent dziewcząt, pięćdziesiąt procent mężczyzn było przyjmowanych na studia. Mężczyzn było bardzo mało, którzy chcieli się dostać, dziewczyn było dużo, więc tego tam była na samym czubku była olbrzymia, olbrzymia bitwa. I ja się niestety nie dostałam. Później ci chłopcy z lekarskiego powylatywali, no bo to bardzo ciężkie studia, zresztą farmacja też, na które w końcu poszłam, dlatego że jednak chłopcy troszeczkę inaczej traktują życie, bardziej niefrasobliwie i to im uchodzi do tej pory. Ja uważam, że to jest też tak, że my jesteśmy kobiety bardzo odpowiedzialne, natomiast mężczyźni są odpowiedzialni, ale są też tacy, którzy, którzy sobie jakoś tak fruwają z kwiatka na kwiatek, i, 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 ale, ale uważają, że wszystko się, wszystko się ułoży. Stąd na przykład między innymi to twierdzenie uważam, że wielu mężczyzn y, Mało mężczyzn obawia się obniżki wynagrodzeń dwa procent zdaje się, a kobiet wiele. Ja myślę, że też wynika z tego, po pierwsze z pewności tego, że jest się mężczyzną i właściwie mężczyzna ma większe prawa niż kobieta, a z drugiej strony też troszeczkę może nie w charakterze, no mam to, dlaczego mam stracić, a kobieta już się na zapas martwi, może to w naszym charakterze leży, ale martwimy się, co to będzie, szukamy alternatywy, ale to też jest naszą zaletą, uważam, dlatego że mamy więcej wyobraźni, mamy więcej planów alternatywnych, jeżeli chodzi o różne rozwiązania, bo nie zawsze życie się toczy tak w takim kierunku, w którym, w którym sobie wymyśliliśmy.